Złe kilometry dzielą nas.
Witam, jestem Mario020, a to jest kolejny odcinek z naszej serii o nazwie Pradawny Minecraft. Zapraszam do oglądania. Dobrze, tak więc dzisiaj kontynuujemy... Nie wiem co. <laughs> Naszą podróż, chociaż nie wiem też gdzie, ale w końcu jest dzień. Tak. A my tutaj byliśmy. Co my mamy w ekwipunku? Bo dosyć dawno już nie kręciłem tak filmów. No i w sumie trochę zapomniałem. Bu, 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 bu. Jaki hard? Nie, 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 nie. Co to jest dubbing? Nie wiem, no ale damy na off. Nie wiem, coś mi ostatnio się dzieje z komputerem. Do kitu chodzi. Jak widzicie, nawet ta wersja mi laguje. Nie, podejrzewam, że mam trochę za dużo programów nainstalowanych. A niedawno dokupywałem RAM, chociaż nie wiem, czy to RAM. Dobra tam. Za dużo gram na nowej wersji, znowu się przyzwyczaiłem do... Wiecie, do sprinta i... Tak jest. Niedługo będę mógł ci... Dobra, już. Niedługo będę mógł robić live'y. No, niedługo dlatego, że na Google Plus niedawno się zarejestrowałem i uaktualniłem konto. I dlatego muszę jeszcze trochę poczekać, bo no, nowi nie mogą tak od razu robić live'u. To dlatego nie ma live'a. Nie było live'a ostatnio. Tak. Tak więc wytłumaczenie jest. <laughs> Na krowę. Ja chcę gacie, ja chcę gacie, ja chcę gacie. Bom, bom.
No właśnie, napiszcie mi, jeśli was to w ogóle obchodzi, czy chcielibyście serię The Sims 3? Bo ja bym w sumie ostatnio zachciało mi się grać w tę grę. No i pytanie, czy wy chcecie tę serię? Chociaż pewnie nie odpowiecie, ale warto zapytać. Dobrze. Tu chyba jest... <gasps> Zapominam, że tutaj nie ma shifta. Nie, ja se daruję. Daruję se. Ja dziękuję takich atrakcji. Wydostaniemy się skończyła. Ile mamy? 3 staki i 12. Chyba sobie daruję domek z cegły. Studnię sobie zrobiłem. Z cegły. No chodź, tak więc chodźmy. Na dywanik na raczej nam się nie przyda. Okej. Okej. Przepraszam, że nic nie mówię, ale... Okej, jestem. Nie wiem, co to było. Błąd gry. Właściwie to chyba bug. Tam param pam pam. To nasza miejscówka na noc. A właśnie, niedługo już pojawi się pierwszy odcinek z nowej serii, która będzie się nazywać... Ech, nie pamiętam, ale będziemy grać z Herobrine'em. Tak, z Herobrine Mod na Minecraft 1.2.5. No. A już chyba...